Dzień dobry.
Dzień dobry. Pewnie wielu z Was wie doskonale, jak wygląda mafia sycylijska na filmie Ojciec Chrzestny. Ale pytanie, ilu z Was, bo my do tej pory tak naprawdę nie wiedzieliśmy, jak olbrzymi wpływ na tak naprawdę historię świata miała owa mafia.
Zapraszamy na dzisiejszy odcinek. A dzisiejszy odcinek sponsoruje piękny widok na Etnę z miejscowości Forza di Argo, która również odegrała pewną rolę w filmie Ojciec Chrzestny, dlatego nie bez powodu znajdujemy się dokładnie w tym miejscu. Ale żeby zrozumieć historię Ojca Chrzestnego i całą, całe to zaplecze mafijne, no to trzeba się trochę cofnąć w czasie do początków mafii, tak żeby w ogóle zrozumieć, czym ta mafia była i skąd się wzięła i jakie są jej początki. Jeżeli przypomnicie sobie film Ojciec Chrzestny, to fragment, w którym <clears throat> rozpoczyna się historia sycylijska tego filmu, czyli już tak za połową w zasadzie, rozpoczyna się od tego, że Michael Corleone wędruje z dwójką ochroniarzy, towarzyszy po wzgórzach. Jeden z tych towarzyszy ochroniarzy wskazuje na wioskę położoną w dole i mówi, że to jest Corleone, czyli miejscowość rodzinna Michaela Corleone.
Michele Corleone.
No więc e, dla waszej wiadomości nie było to Corleone, a była to właśnie Forza di Argo, czyli miejscowość, w której się znajdujemy.
Aktualnie znajdujemy.
A teraz przełączamy się w tryb historyczny i wszystkie sceny historyczne będą wyglądały w ten sposób. E, dlatego, że musimy cofnąć się do historii dosyć dalekiej, a mianowicie musimy zrozumieć, dlaczego w ogóle ta mafia na Sycylii powstała. Jak już wiecie z poprzedniego odcinka, bądź z poprzednich odcinków, Sycylia była umiejsco- jest umiejscowiona w dosyć strategicznym miejscu na Morzu Śródziemnym, w takim centralnym. Dodatkowo są tutaj bardzo żyzne ziemie, które pozwalają na uprawę między innymi cytrusów. I doskonale wiecie, że historia Sycylii to historia podbojów innych krajów i innych narodów. W związku z tym faktem Sycylia przez wiele wieków należała do różnych krajów, które były dosyć oddalone od samej wyspy. Czyli ten ośrodek centralny władzy znajdował się albo w Rzymie, albo w Hiszpanii, albo w Niemczech, albo w Grecji. Nigdy w zasadzie to miejsce nie miało, znaczy nigdy do pewnego czasu oczywiście, nie miało takiej władzy centralnej umiejscowionej na samej Sycylii. Dlatego większość tych krajów, do których Sycylia należała, nie przejmowała się za bardzo tym, co dzieje się na samej wyspie, o ile wyspa przynosiła profity w postaci podatków. A tu już widzicie kościół Forza di Argo, który zagrał w drugiej części Ojca Chrzestnego.
Jest to miejsce, gdzie młody Vito ukrywa się w sianie na ośle i wywożą go z wioski, żeby uciekł przed Don Ciccio, czyli lokalnym mafiozo.
Vito, noi ci priamo per te, non ti scantare.
A więc początków mafii możemy w zasadzie szukać w okresie panowania Hiszpanów tutaj na wyspie. Natomiast takie pierwsze rzeczywiście zorganizowane rodziny, o których możemy rzeczywiście powiedzieć, że to był pierwowzór mafii, powstały mniej więcej w okolicy regionu Palermo, czyli stolicy wyspy. I mówiono o nich jako mafia cytrusowa. Czemu cytrusowa? Wspomniałam Wam o tym, że tutaj na terenie Sycylii były bardzo żyzne gleby, które obfitowały właśnie w owoce cytrusowe i to rolnicy, farmerzy, którzy uprawiali te owoce cytrusowe, musieli obawiać się właśnie największych problemów, największej ilości rabunków, kradzieży. I dlatego powst- zaczęły powstawać lokalne rodziny, lokalne stowarzyszenia, które interesów tych ogrodników miały bronić. Szczytny cel, który przerodził się w nie tak szczytną historię, dlatego że te mafie cytrusowe zaczęły przejmować w zasadzie całą gospodarkę i cały, cały obrót, cały handel owocami cytrusowymi na wyspie. Dane historyczne z końca dziewiętnastego wieku pokazują nam, że właśnie w tym okresie Sycylia dzięki handlowi cytrusami z Europą i ze Stanami Zjednoczonymi stała się jednym z najbogatszych regionów całej Europy. Pod przykrywką handlu cytrusami i owocami mafia sycylijska zaczęła nabierać doświadczenia i mogła przenieść swoją działalność również na inne aspekty gospodarki. I tak naprawdę oferując ochronę tym ogrodnikom i farmerom, w rzeczywistości sprawowała nad nimi absolutną władzę, dlatego że skupowała od nich owoce po bardzo tanich cenach, a sprzedawała pośrednikom, którzy wysyłali cytrusy do Europy i do Stanów Zjednoczonych po dużo wyższych pieniądzach. Do pewnego momentu ogrodnicy nie mieli z tym problemu, dlatego że mafia oprócz pośrednictwa w sprzedaży owocami również oferowała im bezpieczeństwo. Natomiast w pewnym momencie zaczęło się to przeradzać w bardzo dużą dysproporcję pomiędzy uprawami cytrusów, pomiędzy właśnie ogrodnikami a samymi rodzinami mafijnymi. W momencie, w którym rodziny i ogrodnicy zaczęły się orientować, że to mafia przejęła w zasadzie ich interesy, część z nich zaczęła się buntować, jednak było już zdecydowanie za późno. Rodziny mafijne miały zbyt wielką władzę i wszystkich, którzy się buntowali, albo w jakiś sposób podporządkowywano, albo ich torturowano, albo uśmiercano. I tak właśnie mafia sycylijska rozpoczęła najlepsze lata swojego istnienia. Olo zrobił mi tę przysługę i wysadził mnie na górze, żebym nie musiała po schodach dygać z parkingu. A my przenieśliśmy się z miejscowości Forza di Argo e, jakieś kilkanaście, trzynaście mniej więcej kilometrów e, troszkę bardziej na północ do miejscowości Savoca. E, a czemu tutaj? E, dlatego, że to w Savoca nagrano chyba e, takie najbardziej kultowe e, sceny z filmu Ojciec Chrzestny z pierwszej części. Zresztą za mną już widzicie pomnik, rzeźbę, płaskorzeźbę, która tutaj powstała na cześć Francisco Forda Coppoli. A czemu w ogóle Coppola wybrał region wschodnich Włoch zamiast Corleone, które w zasadzie znajduje się jakąś godzinę jazdy na południe od Palermo? No, w momencie, kiedy zaczynali kręcić pierwszą część Ojca Chrzestnego, Corleone było już miastem, a nie wsią, miasteczkiem. Było bardzo dobrze rozbudowane. Poza tym wieść gminna niesie, że zarządca miasta Corleone chciał od Coppoli sporo pieniędzy za to, żeby mógł w tym mieście nagrywać. A w Taorminie, która znajduje się pod Etną, czyli już tutaj właśnie na wschodzie wyspy, była jedyne, jedynie dobrze rozbudowana sieć hotelowa, która mogła pomieścić całą ekipę filmową. I to właśnie dlatego tutaj w regionie Savoki i Forza di Argo Coppola znalazł swoje filmowe Corleone. A żeby do Savoki dojechać, to trzeba wszystkimi tymi serpentynami na dole się przedostać. Także jak ktoś z Was ma chorobę lokomocyjną jak ja, to współczuję. Tam w dole jest osioł, który coś robi. Na pewno coś robi, bo można do niego wrzucić pieniążki. A czy ktoś z Was poznaje ten budynek? Może wtedy nie było y, tak wielu winorośli, natomiast jest to bar Vitelli, y, w którym Michael Corleone prosi ojca Apolonii, swojej przyszłej żony, o to, y, żeby mógł się do niej zalecać.
Principale! Porto vino. Vino, porta una bottiglia di vino e pochi bicchieri. Salutiamo, signore.
Avete fatto buona caccia?
Voi conoscete tutte le carrozze del suo paese? Perché venendo abbiamo incontrato qualcuno di bella.
Permettete?
Una in particolare ha colpito il nostro amico come un fulmine.
I w środku można zobaczyć wiele pamiątek po Ojcu Chrzestnym. Także właśnie tam się teraz udajemy. A zresztą podobno podają tutaj bardzo dobrą cytrynową granitę. Nawet się polecają, że serwują granitę. To co, wchodzimy? Podobno jest tutaj też tak trochę muzeum Ojca Chrzestnego. Ale ładnie.
I apologize if I offend you.
Ci dispiace se l'ho offeso.
Oh, hi.
I'm a stranger in this country,
È straniero in questo paese.
and I meant no disrespect to you or your daughter.
E non voleva mancare di rispetto né a lei né a vostra figlia.
Ma qui è chi? E che buono di mia figlia?
O, no właśnie, jest rysunek, bar Vitelli, ślub Michaela i Apolonii i ta scena, w której właśnie Michael Corleone mówi, że albo właściciel baru wyda go, bo jest bardzo wiele warty, ale wtedy Apolonia straci ojca, albo zyska męża.
My name is Michael Corleone.
E si chiama Michele Corleone.
Now, there are people who pay a lot of money for that information.
Ci sarebbe parecchia gente che pagherebbe parecchie picciole per un'informazione così.
But then your daughter would lose a father
Ma allora vostra figlia perderebbe un padre.
instead of gaining a husband.
O, jest i Michael i Apolonia. I ogólnie kadry, fotosy z filmu. I mamy nasze granity. Olka sama granita cytrynowa, moja ze słodkim winem i cannolo z ricottą, którego polecają tutaj spróbować. Na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku y, odbyła się masowa emigracja Włochów do Stanów Zjednoczonych i między innymi właśnie z Sycylii wyemigrowali też głównie w okolice Nowego Jorku i Chicago rodziny, wyemigrowały rodziny mafijne. I właśnie na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku rozpoczyna się historia amerykańskiej mafii, która różniła się trochę od swojej poprzedniczki, czyli Cosy Nostry, tak jak nazywana była mafia na Sycylii, nasza sprawa. Natomiast wszystkie te wartości, hierarchie jakby rodzin mafijnych przeniosły się z nimi za ocean. A po czym poznać, że granita jest dobra i świeża? Po tym, że są w niej pestki, pestki z cytryny. A to koty Ojca Chrzestnego. Jeden i drugi. W swojej tradycyjnej formie Cosa Nostra zajmowała się głównie <clears throat> wymuszeniem haraczy, handlem autami czy papierosami, czy ochroną te prostytutek.
<clears throat> Rodzina, rodzina i więzy krwi stanowiły podstawę hierarchii. To nie znaczy, że nie mogły się do mafii, do rodziny mafijnej dostać osoby z zewnątrz, ale po pierwsze i na sam początek musiały przejść pewnego rodzaju testy. Często takim testem, sprawdzianem było zlecenie, zabójstwo zlecenia kogoś, głównie po to, aby uniknąć przedostania się do rodziny mafijnej policji. Co nie znaczy, że w policji czy w polityce osób należących do Kosy Nostry, Cosa Nostry nie było, bo znajdowali się tacy oczywiście na wysokich stanowiskach, właśnie czy w policji, czy w polityce, ale również wśród księży. A czy poznajecie już ten kościół? Żeby się dostać do tego kościoła, to musimy iść pod górę. Także wybaczcie, ale przebitki. Tu jeszcze Sawoka od strony kościoła, a my byliśmy tutaj, tam gdzie te drzewa. No i przewędrowaliśmy sobie ścieżką do góry, do góry, do góry. A kto uważnie oglądał Ojca Chrzestnego, ten już na pewno zgadł, że jest to kościół, w którym Michael i Apolonia brali ślub, a potem tą drogą w dół udawali się na swoje przyjęcie ślubne.
W tym miejscu klęczeli młodzi podczas błogosławieństwa, czyli Majki i Apolonia.
Apolonia.
<laughs> Nie wiem, co tam dzisiaj jest Apoliną. No i właśnie tutaj stąd wstają z klęczków, jak przyjmują błogosławieństwo. I młody ministrant zbiera dwie białe poduszeczki, które pewnie za chwilę zobaczymy w środku.
A tak wygląda kościół w środku. Są tutaj też poduszki, na których klęczeli. No i zdjęcia. Bardzo fajnie. I wygląda na to, że strój księdza, który udzielał wtedy ślubu. Olkowi bardzo słusznie skojarzyło się to z Antonio Gaudim i z jego użyciem ceramiki w budowie. I jeżeli jesteście ciekawi więcej na ten temat, to zapraszam do odcinka z Barcelony. Po drugiej wojnie światowej uwaga mafii skupiła się na białym złocie, czyli na narkotykach, głównie na heroinie. Na początku dostawcą heroiny z Europy do Stanów Zjednoczonych, do mafii amerykańskiej, była maf- mafia znajdująca się na Korsyce. Natomiast nie podobało się to mafii sycylijskiej. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku został zwołany zjazd mafijny w Palermo, czyli w stolicy Sycylii, na którym jednoznacznie Ustanowiono, postanowiono, że mafia sycylijska będzie miała wyłączność na sprowadzanie heroiny do Stanów Zjednoczonych. Po drugiej wojnie światowej z biegiem czasu i wzrostem obrotu narkotykami sprawy zaczęły przybierać coraz brutalniejszy i coraz bardziej krwawy obrót. Na pierwszy plan wysunęła się oczywiście maksymalizacja zysków, a poszanowanie dla wzajemnych stref wpływów przestało obowiązywać. Konflikty klanowe wybuchały z coraz większą częstotliwością, przybierały prawie że rozmiary wojen i kończyły się krwawymi masakrami. Zaczęli ginąć, zaczęły ginąć rodziny mafiozów. W końcu w tym takim jednolitym i mocno hermetycznym środowisku zaczął pojawiać się rozłam. I przykładem, takim przykładem mafioza sycylijskiego, który zapoczątkował w zasadzie taki rozłam, był Tommaso Buscetta. Tommaso w wyniku tych wszystkich konfliktów wewnętrznych stracił dwóch synów, szwagra, zięcia, starszego brata ze swoim synem. I kiedy uciekł do Brazylii i tam został aresztowany, postanowił złamać prawo omerty, czyli bezwzględnej, bezwzględnego zakazu mówienia o sprawach mafii, i pójść na układ z rządem i wydać ogólnie cały sposób działania mafii, jak i bossów mafijnych. Zgodnie z zapowiedzią sprawdzamy, co robi osioł, jak się wrzuci pieniążki. Insert coin to listen. No i co? A my jeszcze na chwilę wracamy do Palermo, żeby pokazać Wam teatr. Teatr, który już pewnie widzieliście, jeżeli oglądaliście nasz odcinek właśnie z Palermo, czyli pierwszy odcinek serii z Sycylii. Natomiast teatr ten, wtedy Wam powiedziałam, że trochę więcej Wam o nim powiem właśnie w tym odcinku, dlatego wracam do Was z informacją. To jest teatr, który również grał w Ojcu Chrzestnym, w, w części, w której na schodach tego teatru ginie córka Michaela Corleone, Maria. Ona właśnie na schodach tego teatru ginie. I to właśnie te słynne schody, które grały w Ojcu Chrzestnym. Chwilę też grał jeszcze w momencie, w którym syn Michaela Corleone grał tutaj w, w przedstawieniu. A historię o mafii zakończymy w miejscowości Taormina. A dlaczego tutaj? Dlatego, że może nie ma to jakiegoś specjalnego związku z Ojcem Chrzestnym, ale to właśnie, znaczy samym filmem, ale to właśnie w Taorminie mieszkała ekipa filmowa podczas kręcenia części sycylijskiej. No więc właśnie jesteśmy w Taorminie. Taormina podobno jedno z najładniejszych miasteczek Sycylii. Też najbardziej zatłoczonych, szczególnie w sezonie.
To prawda, ilość ludzi przewyższa tą, która była do tej pory w innych miasteczkach.
Prawda? Działania e, Tommaso doprowadziły do tak zwanego maxi procesu, czyli do jednego z największych procesów bossów mafijnych e, w historii współczesnej Europy. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku <clears throat> oskarżonych zostało czterystu sześćdziesięciu czterech bossów mafijnych, z czego stu oskarżono zaocznie, bo w ogóle nie pojawili się na rozprawie. Bossów mafijnych broniło ponad dwustu prawników, po drugiej stronie siedziało pięćdziesięciu oskarżycieli. Proces trwał prawie rok. W osiemdziesiątym siódmym roku doprowadzono do skazania trzystu sześćdziesięciu dwóch bossów, w tym stu zaocznie. I można by pomyśleć, że ten proces i ten wyrok zadał śmiertelny cios mafii sycylijskiej. Jednak tak naprawdę już po dwóch latach od wyroku w więzieniach pozostawało tylko sześćdziesięciu bossów mafijnych. Reszta wyszła za sprawą różnego rodzaju kruczków prawnych, przedawnień, działań e, zakulisowych. Kończąc e, temat mafii, który ciągnie się prawie do czasów współczesnych, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku zostało zastrzelonych dwóch sędziów, czyli Giovanni Falcone i Paolo Borsellino. Zostali oni zastrzeleni przez członków mafii za swoją nieustępliwą postawę, za to, że nie chcieli być przekupni. I w zasadzie w tym momencie kończy się taka no, współczesna i bardziej znana ta historia mafijna, ponieważ państwo włoskie już wtedy rzeczywiście mocno wkroczyło i mocno ograniczyło możliwość działania mafii. Także na tym kończymy mafię. Bo jesteśmy.
Dzisiaj żegnamy się za wczoraj, ponieważ wczoraj y, się nie pożegnaliśmy, bo pochłonęła nas Taormina, w której również zaczniemy przyszły odcinek.
Dlatego żegnamy się teraz. Do zobaczenia za tydzień.
Tak jest, niech Ojciec Chrzestny będzie z wami.